Dzień dobry! Kto tutaj leży? Cześć, cześć, cześć! Cześć, cześć! Leżysz sobie, Nelcia? I Lili przeszkadza, tak? Lili jest najbardziej ciekawa, co ta Nelcia robi. Nelcia! A kuku! Kuku, kuku! Powiedz, zdjęli mi rodzice matę już piankową. Tak? Bo trochę nam tutaj zawadzała i znajdziemy na matę piankową, słuchajcie, inne miejsce i Nelcia leży na liściu. Pałąk już tutaj jest odstawiony, o tutaj jest mata, także będziemy musieli ją przestawić. A Nelcia jest na listku. I już, wiecie, kręci się i ucieka na boki i na brzuszek i szaleje, tak? A tu psia psiółka, Lileczka. Cześć, cześć, cześć. Gdzie króliczek twój, Nelcia? Gdzie masz królika? Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie, kochani, w kolejnym vlogu. Dzisiaj, słuchajcie, taka mi naszła ochota na krupnik. Stwierdziłam, że po prostu robię dzisiaj krupnik. Też wczoraj Krzyśka pytałam, czy ma ochotę na krupnik. Stwierdził, że tak. Także dzisiaj u nas krupnik. Już odmrażam sobie e, jedno skrzydełko, dodam trochę piersi z kurczaka, wiecie, kaszę jęczmienną i będzie dzisiaj krupniczek. Nelcia dzisiaj jest w nastroju naprawdę e, super. Zresztą ona zawsze taka wesoła dziewczynka jest, ale dzisiaj to już w ogóle ma nastrój świetny. E, także co, zapraszamy Was na kolejnego vloga. Kochani, pokazywałam Wam już jakiś czas temu tą myszkę, co Nelcia ym, dostała. E, I przyszedł chyba już na nią czas, tak mi się przynajmniej wydaje. Także zaraz sobie tą myszkę rozpakujemy. E, no i Nelcia będzie się już nią bawiła. Piękna jest ta myszka, zobaczcie. Piękna. Kochani, właśnie był u mnie kurier i przyszedł do mnie najnowszy dziennik od Karoli Stylizacje. Już Wam wrzucałam jakiś czas temu na Instagramie, e, bo ten vlog pewnie troszkę później się pojawi. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Jak pięknie przyszedł opakowany i dodatkowo tutaj Karolcia wrzuciła mi jeszcze prezenty od Benefitu, e, dwa korektory i świetną bazę pod makijaż. Także kochana, jestem z Ciebie mega dumna. Kolejny piękny dziennik, naprawdę rewelacja. Dziękuję bardzo za przesyłkę.
A tutaj też niespodzianka dla Esti. I słuchajcie, Esti to jest moja mama. Jak Karola jeszcze kiedyś do nas przyjeżdżała, to powiedziałam jej, że mówię na mamę Esti i tak już zostało. Od tej pory Karola mówi cały czas na moją mamę Esti. Także dwa dzienniki, proszę bardzo. Tutaj jest jeden dla mamy, już nie będę otwierała, z przepięknym długopisem. Także dziękujemy raz jeszcze, kochana, za super piękne dzienniki. A tu, kochani, nowości od Bath and Body Works, pianka do rąk, nowa seria Cactus Blossom. Jak ta świeczka pachnie, dziewczyny i chłopaki. Połączenie ciasteczek, kaktusa, kwiatów, słodkości. No ciężko mi określić, ale zobaczcie, jaka piękna szata graficzna. Tutaj mam też krem do rąk, e, peeling do ciała, moje ukochane pianki. Rewelacja. Ta seria to jest po prostu jakiś sztos. No proszę, właśnie zrobiłam zdjęcie wszystkich produktów. A proszę Państwa, my dzisiaj nie powiedziałyśmy, że mamy sześć miesięcy. Tak, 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 Nelcia dziś skończyła sześć miesięcy. Proszę bardzo, jak jesiennie u Nelci, proszę zobaczyć. Co to, maluchu? Co to, maluszku? Masz dynię swoją i ananaska. Już zdjęta jest opaska i idziemy spać. Idziemy spać. Nelka, idziemy spać? Tak. No okej, kochani, okej, okej. Mam już kalendarze adwentowe. Słuchajcie, mam e, dwa kalendarze adwentowe. Tak jak Wam mówiłam w poprzednim vlogu, zamówiłam. Kalendarze przyszły naprawdę bardzo, bardzo, bardzo szybko. Dlatego już Wam pokazuję szybciutko. Kurczę, szkoda, że nie wzięłam statywu. Będzie mi trochę ręka bolała. Kalendarze są dość duże. Jeden kalendarz dla mnie, drugi dla Leosia. I tak jak Wam wspominałam, chyba będę musiała jeszcze domówić jeden kalendarz dla Krzyśka. Tak mi się wydaje. Ten z Cup and You, z kawą. W zeszłym roku były herbatki, w tym roku chyba zamówię po prostu ten z kawą. Zobaczymy, jak to będzie. No dobra, spróbuję Wam pokazać. Uwaga, uwaga, kalendarz adwentowy, na który się zdecydowałam dla mojego małego szkraba, dla Leosia. To jest kalendarz adwentowy z Hot Wheels. Jak wiecie, mój synek uwielbia, uwielbia samochodziki e, i po prostu no, jego hobby to samochodziki, nic nie wygra z samochodzikami, e, także stwierdziłam, że ten kalendarz będzie świetny. W zeszłym roku mieliśmy Lego e, i zobaczcie, jest osiem samochodzików w środku, dwadzieścia cztery elementy, osiem pełnowymiarowych samochodów. Jak wiemy, samochody Hot Wheels są dość drogie, więc myślę, że super. Także w tym roku kalendarz adwentowy dla Leosia, Hot Wheelsy e, i myślę, że jakiś tam słodki jeszcze kalendarz mu dokupię, żeby miało dziecko radochę. No dobra, już sobie przytargałam kolejny, kolejny kalendarz dla mamusi tym razem. Tam, ta, da, dam. To jest kalendarz z ASOS. E, I zobaczcie, jaki on jest przepiękny, jaką ma fajną korkową teksturę.
E, I tak jak mówię, ja troszkę recenzji już oglądałam, mniej więcej nawet z tyłu jest napisane coś w środku, ale nie wiemy, co pod jakim okienkiem znajdziemy. Mm, także no jestem bardzo podekscytowana, ponieważ produkty są świetnych marek. E, jak wiemy, ASOS, brytyjski sklep, dużo brytyjskich fajnych marek, ja za tym tęsknię. E, także tak jak mówię, e, jestem ciekawa, czy oglądaliście już, co jest w kalendarzach, czy nie oglądacie, bo ja na pewno, Boże, jakaś mucha wstrętna cały czas tu lata, bo ja na pewno, słuchajcie, będę e, kalendarze otwierała u siebie we vlogmasie, także pokażę Wam, co jest w środku. E, mogę Wam tylko powiedzieć, że jest, e, są produkty Elemis, Wet Brush, e, Clarins, Becca, Nars, także uh, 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 bardzo się cieszę. Swoją drogą, nie mam sinych ust, to jest pomadka od ten e, Maybelline Ink e, i to jest taki siny kolor. Czasem lubię takie kolory na ustach. Też nie wiem, czy Wam wspominałam, słuchajcie, ostatnio mój tato miał urodziny, Ewela też ostatnio miała urodziny, więc dzisiaj przyjeżdża Krzysiek po, przy... Krzysiek po pracy, odbiera Leosia, potem jadą po Karola i po Ewelę. No i dzisiaj świętujemy urodziny Eweliny i mojego taty, także będzie się działo, przyjeżdżają do nas na cały weekend, więc um, wieczór spędzamy dzisiaj u rodziców z Karolem i z Ewelą. Ja Wam, kochani, nagrywałam filmik i słuchajcie, wstawiłam zdjęcie Nelci na sześć miesięcy, zobaczcie. Zobaczcie, widzicie? Jakiś śliczny słodziaczek, zaraz Wam tak pokażę, tutaj się pewnie światło odbija, patrzcie. I już Nelcia dostaje tyle życzeń, tyle komentarzy. E, dziękuję Wam z całego serca, że jesteście z nami. Jeżeli nie śledzicie mnie na Instagramie, to oczywiście zostawiam Wam tutaj linczka, lineczka, linka na dole. E, I co jeszcze? Coś jeszcze chciałam powiedzieć. A! Ja mówię, że będziemy dzisiaj świętować urodziny taty e, i urodziny Eweli, a przecież Nelcia dzisiaj skończyła sześć miesięcy. Także trzy okazje są dzisiaj do świętowania. Kochani, kochani, mamy już wieczór i yy, słuchajcie, tak, Nelcia śpi, Leoś jeszcze jest u dziadków, jak wiecie, imprezka u nas trwa, ale nie brałam aparatu. E, wpadłam tylko szybko zrobić jeszcze miniaturkę do filmu. E, Krzysiek też przyszedł na chwilkę do mnie na górę, zaraz będziemy kłaść Leosia. E, malutka już, tak jak mówiłam, sobie śpi i imprezka w najlepsze. Będę się zaraz z Wami żegnać, ale co chciałam jeszcze Wam powiedzieć, kochani, to to, że yy, zaraz jak yy, pójdę tam do wszystkich na dół, to będę chciała znaleźć jakieś pola z dyniami na Podlasiu, yy, gdzieś tutaj blisko Białegostoku, bo mam naprawdę ogromną ochotę pojechać na takie pola z dyniami, zrobić taką jesienną sesję dla dzieciaków, dla nas, yy, nagrać Wam vloga, także yy, znowu ta mucha, ty wiesz co, cały czas jak to nagrywam, to lata mucha. Jest jedna mucha, która cały czas do mnie tutaj lata.
Wiem, bo już jest jedna, która...
E, więc wy już pewnie jak to oglądacie, to nawet nie mogę się was poradzić. Chociaż może y, znać jakieś fajne miejsca, to dajcie znać. No ale tak jak mówię, no mam straszną ochotę pojechać na pole dyniowe z dyniami. E, także dzisiaj może czegoś poszukamy. Jutro mamy w planach rodzinny spacer do lasu, wszyscy razem, także na pewno będę nagrywała wam vloga.
No a póki co żegnam się z Wami, dziękuję za dzisiejszy dzień. Mua, buziaczki, hej, pa pa.